Moskitiera plisowana na gąsienicę to najlepsze rozwiązanie do drzwi i tarasów. A wiesz dlaczego? Bo po złożeniu moskitiera zajmuje bardzo mało miejsca. Jest idealna, gdy chcesz mieć porządek. Moskitiera nie ma dolnej prowadnicy, dlatego dzieci, seniorzy i osoby z niepełnosprawnościami mogą swobodnie się przemieszczać. Prowadzenie gąsienicowe działa płynnie przez lata dzięki regularnej konserwacji. Wystarczy oczyścić ją z piasku i liści. Opcja dwuskrzydłowa pozwala na montaż nawet do 580 cm szerokości i 350 cm wysokości. Konstrukcja moskitiery dostępna jest w wielu kolorach. Można wybierać spośród odcieni drewnopodobnych lub pomalować ją w dowolnym kolorze z palety RAL. Siatka wykonana jest z włókna pokrytego PCV, co zapewnia jej wysoką trwałość. Plisy zostały zaprojektowane w taki sposób, aby utrzymać odpowiednią sztywność. I jak? Zainteresowany? Nie zwlekaj i skontaktuj się z nami już dziś.